Menedżerka wypełnia obietnicę daną Jerzemu Połomskiemu, zamierza zbudować na jego grobie. Menedżerka Jerzego Połomskiego, osiemdziesiąt dziewięć litrów, w umowie dożywocia zobowiązała się do zadbania o grób piosenkarza na warszawskich Powązkach. Violetta Lewandowska wypełnia właśnie to zobowiązanie. Chciałaby, żeby piękny nagrobek był gotowy za pół roku. Prace nad projektem dobiegają właśnie końca, a my wiemy, jak prawdopodobnie będzie wyglądał grób legendy polskiej piosenki. Nagrobek ma wyglądać godnie i okazale. Wiadomo przecież, że znajduje się na zabytkowym cmentarzu. Wśród innych wyjątkowych nagrobków, pod którymi spoczywają najwybitniejsze postaci naszej kultury, nauki i polityki. Nie jest to łatwe, by postawić grób na Powązkach, musi być zgoda konserwatora zabytków. Miejsca jest naprawdę niewiele, a tuż obok po prawej stronie jest li kapliczka zajmująca sporo przestrzeni. Ona nieco przytłacza i już nie można wystawić czegoś podobnego. Do końca grudnia ma być gotowy i zatwierdzony ostateczny projekt pomnika. Na grobie będzie element sztuki nowoczesnej. Jerzy nie bał się niczego, był otwarty na wszystko. Co piękne, mówi nam menadżerka Połomskiego Violetta Lewandowska. Prawdopodobnie ta instalacja będzie wyglądała tak, będzie zrobiona z grubego szkła i w nim będzie wyrzeźbiony profil Jerzego Połomskiego. Zaznaczam, że może to nie być ostateczna wersja, ale wydaje mi się, że to szkło może pięknie zagrać na tle muru z cegieł. Natomiast ta dolna część będzie klasyczna. Wiem, że takie rozwiązanie by się Jerzemu spodobało. Ja też nie chciałam, żeby to był zwykły grób, chcę, żeby był niezwykły, tak jak Jerzy był niezwykły. Ten projekt to duża odpowiedzialność przed historią. Ten grób będzie tam już na zawsze. Na wieki, podkreśla menedżerka artysty w rozmowie z Faktem. Majątek Jerzego Połomskiego. Będzie sprawa spadkowa. Spadkobiercy odziedziczą coś cenniejszego niż mieszkanie. Co zostawił po sobie Jerzy Połomski? Prawnik mówi, kto może odziedziczyć majątek. Tego nie wiedzieliście o Jerzym Połomskim. Zostawiał pieniądze i znikał.